Myślę, że wejdę do gry i wybombią mi uszy, ale... Myślisz, że jest na to szansa? Jak na wyruchanie?
Nie, ogólnie gra jest dosyć...
Szympansa.
No to jest dosyć spora, ale ogólnie gra jest dosyć cicha, nie?
Małpo młynarzu, co robisz?
Monkey.
<laughs> Kolego, a nie bywałeś może ostatnio w takim słynnym mieście jak Detroit na przykład?
Powiesz Ja, słyszałeś o Chicago? Może kurwa byłeś?
Kolego, to się nie pytaj, co się dzieje w Jeleniej Górze. <laughs>
Zobaczymy, jak będzie działać w trakcie gameplayu. Coś, co, co, coś mi się kliknęło, sorry.
Przestań. Ja!
<laughs> Coś się, coś się zmiesza, tak.
Puszczam ci nuke na dom.
<laughs>
Puszczam ci na dom.
Spuszczę. Czy mogę zmienić postać na wielkiego mężczyznę z wielkim mieczem?
Nie.
Hello, I am Raider, owner and founder of Raider Publishing.
Musimy w to grać?
Tak.
And I believe that everything great that happened in the world pretty much in the same way since the
<laughs>
Do we get to wear these?
dawn of man until now.
Yes, the suits will help us pinpoint and track your Track and synchronize what?
Nie, to jest na ozdobę tempa pizd.
Mister Raider will fill your full creative potential.
Ja uwolnię zaraz bestię.
Go.
Ściągnę spodnie.
Ona nie wie, że ma do czynienia z bestią.
<laughs> Bo wychowana bez ojca. O, jak ja.
Jest wychowana przez samotnego ojca. To jest twój reverse.
<laughs>
All that belongs.
Ja wskoczyłbym z powrotem. To nie był dobry pomysł. <laughs>
Okej. Okay.
Nie wbiegaj w to.
Wow, jest sprint. Okej,
<laughs> Crazy hamburger.
okay, banger. <laughs>
We're still searching for the glitch, right?
No tak.
What else do
Tam jest, tam się można chwycić? Jak zakładam?
Tak.
Nie, super, dzięki.
<laughs> To jest ten pole dance?
Separate us and return me back to my story.
Tak. To jest ten pole climb.
I wouldn't bet on it. Just because you blew your shot to get published doesn't mean that I have to blow mine.
Wait.
No, I think they're up to something fishy. I just don't know what yet.
O, fishy robią coś rybnego. O nie.
Selfish? How much?
<laughs> To hijackuj to, a nie kurwa.
Buziu.
<laughs> A no dobra, nie, nie otwieramy. A, ale to jak otwieramy, dobra. <laughs>
<laughs> Zjadam jaja. Tak ty strzelasz. Się źle skończy.
To się bardzo źle skończy.
<laughs>
O, G G.
No ty nie, bebe!
E, B, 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 E, B, B.
<laughs>
Kurwa. Okej.
Unoszę ręce do góry i mi kutas staje. To jest licz.
Pojebane.
What do we do?
Tata?
Do we fight them?
No one pływają, kurwa.
<laughs> Faktycznie pływają, kurwa, nie?
<laughs> Ale zajebałem, kurwa.
Kurwa. <laughs> Zmieściłem się. A. What? Znaczy wiem, że ruchasz rurę, ale... Co ty, co tu trzeba zrobić?
I seks rurę. Ja rucham rurę. Jest, jestem w tobie.
No tak.
Assassin's Creed!
<laughs>
Are these lemons?
Siema!
Wydaje mi się, że trzeba wziąć cytrynkę i rzucić cytrynką.
Cały cytryną, kurwa, w trole.
O, dobra. Pyk. Okej. I see.
We should move on.
<laughs> Mógł biec najprostszą drogą. Czas, kurwa, przebiec miliard.
What is wrong with these guys?
Well, plundering gets them excited.
To nie pchamy jednak. A dobra, pchamy. A jednak nie. A dobra. Ej, dobra, jednak co? A, y, o, dobra. Nie, okej, dobra, rozumiem. A no dobra. <laughs>
<laughs> Jesteś jakiś pojebany, że tak robisz, kurwa.
But how are we supposed to reach it?
To jest, musisz się ogarnąć.
No tak. Ojciec po ciebie przyszedł, kurwa, idź.
Tata!
<laughs>
Ja chcę do ojca! Nie w tą stronę!
Co do niego idź, nie?
Też nie bił. Spierdolił.
Whoa.
Cipa z Radomia!
What is going on?
I don't know.
<laughs> Kurwa, zabrzmiałem coś na zasadzie klauna z Koszalina, nie? Ale...
Can you hear that?
<laughs>
<laughs>
Coming from?
Uuu, kole wole, makarone.
Święte krety, tylko nie święte krety.
Pierdolić tutaj. <laughs> Tutaj, nie we mnie.
Gdzie tutaj?
Messing with the machine?
No ja to nic nie zrobię, bo ja nie mogę tego dotknąć.
I'm ready for whatever. Agreed.
Kurwa, Białas musi niestety na mnie poczekać.
No muszę, muszę. Muszę, bo się uduszę. Tak, i to ci muszę przytrzymać. Pęk i to. <laughs>
<laughs> Zabawne. Tak, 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 brut, brut, brut.
Witamy w Night City.
Really necessary.
<laughs> Get the fuck up somewhere.
Oh, stop complaining.
We have city to burn.
Come on, let's progress the story.
No i idziemy.
Idziemy. Sorry.
Idziemy. Pierdol się. <laughs> Sam idę.
We're safe on the rocks.
A mnie opierdolił. Ten moment to jest ten. Moment z cicho, kiedy nie jesteś cicho, no cóż.
Nie zdążyłem.
O kurwa.
Ale tu jest referencji fajnych dużo.
Gdzie to był za...
O kurwa!
<laughs> Ty też jesteś debilem, pierdol.
<laughs>
Nie! To się złapać jeszcze go raz.
Nie wierzę. Prince Polo kokosowe, ale by to siadło.
Coco Chanel.
Na dobry dzień. Biorę się do gęby, jak to zrobić nosem.
<laughs>
<laughs>
Eee, podoba mi się, że mi to dali.
Cudowne.
Mute.
Ty, bo coś nie komi.
<laughs> Nie stoi na tym poziomie, daję ci słowo, nie?
<laughs>
Jest cudownie zrobione.
No widzisz.
Ta fabułka, ten klimacik, o kurwa!
Ta fabułka, ten klimacik, o!
Robię challenge, ja, ja, ja gram tą walkę z swojej tej, z swojej kamery.
Hej, no to... <laughs>
Umarłem. Nieważne, nie robię tego. Finał napadu na Arasakę. Uważaj na dziury.
O tak. Naprawdę? Ej, ale for real? Kurwa, myślałem, że trzeba wpaść. <laughs>
Nie wierzę.
What a gentle...
Parówecki.
Holy macha, mogę być świnią.
I think I'm gonna have a panic attack.
Pier...
Ah, you'll warm up to your super pig powers in no time.
Mogę się rozciągnąć.
Pierdzę tęczą.
What? I fart fly? Got an apple?
<laughs>
Ooh, found an apple.
Mam jabłko? Dobra.
Świnie umieją latać!
<laughs>
<laughs> Co jest?
To jest pierdolony fever dream, nie? Co się dzieje? E, ty kolego, bo tu jest... Y... Porki z solarium.
I don't remember writing this. Did I?
Te trzy świnie to jestem ja, ty i Marcin, nie? Na dole.
<laughs> Kto jest na górze, kurwa?
Na górze? Nie wiem.
Na górze róż.
Na górze róże. Na ruszcie świnia.
Musisz mi pomóc. Mimo wszystko, pier...
A. Czekaj, biegnę.
Musisz mnie wystrzelić.
Biegnę. <laughs> Biegnę. <laughs>
Okej. Nie doleciałem, bo nie wiedziałem gdzie. Nie zbadałem terenu. Dawaj. Apple! Świnie umieją latać, kurwa.
O.
Musimy sobie pomagać, kurwa.
<laughs> Powiedziała do mnie świnia i odleciała pierdem, nie? Musimy sobie pomagać.
<laughs>
<laughs>
Pa jak se siedzi, kurwa! Ty dzieci małe świnie.
Mała
Mam dwadzieścia trzy lata w tym roku.
O. Czemu tu gówno spadło? Świnia z nieba się zasrała.
I właśnie <laughs> świnie srają z nieba.
<laughs> To czas teraz na bycie parówą.
O.
Now I will give myself the chef's kiss.
Idę się przekonać, kurwa.
Mwah!
Ja i mój znajomy parówa.
Idę się spalić.
To ja oglądam, nie? To naprawdę Fever Dream, kurwa. To co ja oglądam. Ej, a ty się nie wysadzisz?
Wybuchnę?
Oh, charcoal mio, not a...
Ej, ja sobie czarną parówą, czekaj, kurwa.
Nie, to co ja oglądam, to jest magia, nie?
<laughs>
Odbijająca się parówa.
Ooh, ah, I'm grilled to perfection. Mm.
I tak umierasz.
Nie mogę, nie mogę. Szkoda.
Nie da się.
Chciałem być Bloodsport.
Trzeci raz oglądam, jak paruwa wchodzi na grilla i się odbija, nie?
<laughs> Jak to wygląda z tej
No pęger to wygląda z mojej perspektywy, nie? Patrzę, jak paruwa się roluje i idzie się odbija.
<laughs> Bonjour. <laughs>